Cześć! Bardzo mi miło powitać Cię po raz kolejny na naszym kanale ecogarden, a dzisiejszy odcinek będzie poświęcony kontynuacji serii o borówce, serii, którą wyemitowaliśmy na jesieni roku dwa tysiące dwudziestego czwartego i w ramach kontynuacji sezon zacznę od zdania relacji, w jakim stanie znajduje się nasza uprawa i co się tutaj przez zimę zadziało. W ramach przypomnienia, na czym polegał nasz eksperyment, na czym polegała nasza seria o sadzeniu borówki. Nasza seria polegała na tym, żeby pokazać Wam, w jak prosty sposób w amatorskich warunkach naszych działkowych można przeprowadzić uprawę borówki, jednocześnie sprawdzając najlepszą z metod, jaką możemy zastosować. W eksperymencie biorą cztery odmiany borówki. Tutaj zobaczycie odmianę Draper, następnie odmianę Liberty, następną odmianą jest Blue Crop i ostatnią jest odmiana Legacy. Te cztery odmiany służą nam tutaj jako e, próbka eksperymentalna. Dodatkowo borówki zostały posadzone na cztery różne sposoby. Głównie te sposoby różnią się mieszaniną substratu, w której posadziliśmy nasze rośliny. Jakie dokładnie są to mieszaniny, możecie właśnie zobaczyć w jednym z odcinków serii. Mamy tutaj cztery próby, też podzielone zostało to na rzędy. Szybko tylko przypomnę jeszcze, jak wyglądało całe sadzenie naszych borówek. W pierwszej kolejności usunąłem tu wszystko, co było na tym terenie, czyli maliny, e, jakieś płotki, dekoracje ozdobne, trawnik. Następnie przygotowałem ziemię, wykopując odpowiedniej wielkości otwory oraz wsypując do nich odpowiednie mieszaniny substratów w zależności od próby, którą tutaj e, widzicie. Na sam koniec wykonałem zaprawianie i mikoryzację brył korzennych roślin. Następnie posadziłem rośliny, podlałem oraz wykonałem pierwsze nawożenie. Tak posadzone rośliny zostawiłem w spokoju aż do tego momentu, czyli do wiosny. W planie mieliśmy jeszcze przycięcie jednej próby roślin, żeby zobaczyć, jaki będzie efekt wzrostu w późniejszych latach. Niestety ten rok nas zaskoczył i bardzo szybko zrobiło się ciepło. Spowodowało to rozpoczęcie wegetacji roślin. A jak wiemy, roślin, które już zaczęły wegetację, nie warto ścinać, może im to tylko zaszkodzić. Zanim przejdę do sedna odcinka, pokażę Wam jeszcze kondycję roślin po zimie oraz szybko podsumuję, jak te rośliny przezimowały u mnie na działce. Pierwsza odmiana Draper. Na pierwszy rzut oka tym borówkom praktycznie nic się nie stało. Lekkie przemarznięte wierzchołki liści dosłownie, ale to się stało już w zasadzie w momencie, kiedy zaczęło się robić ciepło, no i przychodziły falami lekkie przymrozki. Ta roślina w tym momencie najbardziej ucierpiała, bo te liście już wyszły. Odmiana Liberty. Te rośliny też są w świetnej kondycji moim zdaniem. Nie widać nawet jakichś większych od, oznak przemarznięcia. Tutaj gdzieś w jednej roślince tylko czubek szczerniał, no ale to trzeba po prostu wziąć ostre nożyczki i to przyciąć. Poza tym rośliny wyglądają świetnie. Odmiana Blue Crop. Te rośliny były najwyższymi roślinami, które sadziłem i niestety te rośliny ucierpiały chyba najbardziej ze wszystkich. Zobaczcie, tutaj jedna e, odnoga przemarznięta, czarna cała. Kolejny roślinie jest ok.
W następnej jeszcze widać liście, czubki zostały lekko przymrożone. No i ostatnia roślina ucierpiała najbardziej, ponieważ przemarzła tak jakby całkowicie. E, aczkolwiek nie całkowicie, zobaczcie. Ostatnio obserwowałem, że zaczyna walczyć. Po czym widać, że ta roślina walczy? Po tym, że wypuszcza nowe przyrosty z pnia, czyli teraz moim zadaniem powinno być usunięcie jak najszybsze tych uschniętych części. Ja to zrobię za pomocą takich ostrych nożyczek. Sekatora sobie nie wziąłem, muszę się nożyczkami posłużyć, ale ostre nożyczki też są dobre. Ja tu wszystko wycinam, zostawiając tylko po prostu ten żywy fragment i z tego fragmentu ta roślina odbuduje zarówno masę zieloną, jak i system korzeniowy. Ostatnią odmianą jest Legacy. Ta odmiana jeszcze tydzień temu wyglądała świetnie, zaczęła kwitnąć, ale tutaj w ostatnich dniach nastąpił lekki przymrozek, minus dwa i pół w nocy i widać, że część listków i teraz część tych kwiatów takich najbardziej na szczycie roślin, że tak powiem, została lekko porażona, została przemrożona. Zobaczcie, szczerniałe listki. Te listki by trzeba było usunąć, żeby tutaj nam nie przeszkadzały i po prostu dać roślinom chwilę na regenerację. Wiadomo, każdy przymrozek może zaszkodzić naszym roślinom, no ale też nie jesteśmy w stanie każdego przymrozka przewidzieć. Jak już wspomniałem, tym odcinkiem chciałem przypomnieć Wam o serii, zaprezentować, jak wyglądają rośliny, co właśnie zrobiłem. A osoby, które trafiły na ten odcinek, a nie widziały całej serii poświęconej borówce, zachęcam do obejrzenia wszystkich filmów, zanim przyjdzie kolej na kolejny odcinek odnośnie pierwszych zabiegów pielęgnacyjnych w tym roku. Na dzisiaj to wszystko. Do usłyszenia. Cześć.